Witajcie, z tej strony Mexi, a w dzisiejszym odcinku gram sobie w obby i tutaj pierwszy poziom. Okej. Czy ja tego mogę używać? Nie, nie mogę. Dobra, ten poziom jest łatwy. Tutaj, hop. Tylko ile będzie tego? Hop, tu. I tutaj, okej. Hop. A i tutaj, o. I tu. Tutaj mijam. Tylko ile tu jest poziomów? 10? Serio? No dobra. Tutaj już wchodzę na 12. Oj, nie wiem, co to jest. Ciągle mi się wyświetlają rzeczy, które są za Robuxy, nie wiem. No i tutaj wchodzę, hop i hop. Dobra, tu sobie przeskoczę. Chcę minąć ją. No nie widzę przez tego chłopaka. Tu i tu. Hop, tu, aj. Ojej, tu, tu, tu. Przeskakuję tu, hop, hop i hop. Dobra. To mi się zdaje, że jest nawet łatwe. I tutaj już przeskakuję i to będzie ostatni. Nie, to nie będzie. Aha. Myślałem, że na to da się wejść. Ile jeszcze zostało tych poziomów w tym? O, i tutaj dużo jest.
No, przeskocz. Właśnie. Hop, hop, hop. No nie. Ojeny. Dobra, jestem tutaj. I hop. Znowu spadłem tutaj. Hop, hop i hop. Tutaj przeskakuję i teraz tak. Tu, tu, tu i tu. Oj, tutaj są dziury. Ja myślałem, że tutaj normalne przejście jest. Ile tu jeszcze zostało? A, to już koniec. Oj. Hop, hop. Okej, medium tower. I tu jestem, jak coś widzowie. Tu przejdę. Czy ktoś nade mną jest, tak to? No, widzę. Dobra, te 180 to akurat są łatwe. No, no właśnie, tak. Powiedziałem, że są łatwe, po czym spadam. O, właśnie. Te 160, znaczy 180 są bardzo łatwe. Ojeny. Ojeny. O nie, ja się teraz popłaczę. Dobra, aj. Dobra, no. Hop. Przeskoczyłem. Przeszedłem, dobra. Aj. Przeskoczyłem. Hop. No i czemu ja ginę?
Dobra. Tutaj i tu. Ajajaj. Tu. Tu. Okej. Hop. Tutaj, tu i tu. Co? Jak ja mam to przejść? Okej. Dobra, widzowie, no 50. poziom wbity. Robię dalej. Kurde, tu... Aj. Tutaj i tu. Tutaj i tu. I tutaj. I tu. Uff. Dobra. I przeszedłem. Teraz tu i tu. O, aj. Tu. Hop. Ogólnie, widzowie, teraz staram się zrobić speedrun. Tak, o, tak. Tak. Aj, tak, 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 o. Tak, o. O, no. Hop i tu. Przeszedłem, aj. Przeszedłem tamto i jestem na następnym. O. Jestem jednym z sześciu osób, które tu doszły. Okej. Jak ja mam to zrobić? A. Dobra.
Aj. Tu, ja zrobię to 180 znowu. Jestem i hop. Dobra. Aj. Aj, aj, aj. Dostanę się tam, widzowie. Dostanę. Aj. Tutaj. Tutaj, dobra. Tutaj. Tutaj i tu. O, tutaj obok mnie jeszcze ktoś jest. Ojej. Ojej. Dobra, tu. Tu, hop. Tu przeskakuję, tu przeskakuję, tu przeskakuję i hop. No co jest tu? I tu. W tą stronę na lewo i już jestem. Fajnie, że ktoś mnie ostrzegał, że to tak będzie zasuwać. O, siema. No przecież to banalne jest. Okej, tutaj, aj. Tutaj. Okej, jestem. Ojej, tutaj. Przeskakuję na drugą stronę tu. A tu co mam zrobić? 180 nie zrobię. A. Dobra. Dobra. I tu jestem.
Hop, hop, hop. No błagam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ja to przejdę, tylko dostałem laga. Takiego mocnego laga. Dobra. Coś mi zlagowało tam. Przeszedłem czy nie przeszedłem? Czy ja przeszedłem, czy ja... No właśnie. Hop. Jestem. Hop. No i... No nie. Tu przeszedłem. Tu przeszedłem. Tu przeszedłem. Dobra, tutaj. Hop. Hop. Aj. Dobra, tu. Hop. Tu. I przeskakuję tu. To nie powinno... Oj, dobra. Chciałem powiedzieć, że to nie powinno być trudne i no nie było aż tak trudne. O, no teraz nie mogę przejść. I nie było aż tak trudne, ale tu trzeba coś zrobić. A przejść po tym. Jestem. Co ja mam tu zrobić? A. 180, a tu? A. Dobra. Kończę już to. Dobra. Ojej. Aj, tutaj. Tu sobie przechodzę bokiem, potem tu, potem tu. Skakuję tu. Tutaj. Tutaj. A tu co zrobić? A. Kurde. Aj. Dobra, przeszedłem. Jestem na poziomie, na którym nikogo... A nie, jest jedna osoba.
O. Ajajaj. Coraz grubsze to 180 jest. Teraz to jest chyba potrójne. O właśnie. Serio? Dobra, i teraz. No naprawdę. Jestem. Oj. Dobra. Co? Dobra. Ja nawet nie wiedziałem, że ja umiem zrobić takie coś. Aj. Albo po prostu to był fart początkowego. Oj, dobra. I... Aj. No i jestem. Tutaj, aj, aj, aj. No i a. Tu. Tutaj. Tutaj. Okej, i tu. Dobra, jestem. Co to jest? Poczwórna jakaś? Poczwórnych nie umiem. Chyba. Czy no jedną zrobiłem, ale więcej już nie zrobię. O, dobra, dwa razy zrobiłem. Trzy razy zrobiłem. Dobrze. Oj, jak dobrze, że tu jest checkpoint, bo znowu bym musiał zrobić te poczwórne 180. Okej. I teraz tu. Hop i hop. Teraz się wydawało prosto i dalej tak jest chwilowo. Tak, chwilowo. Właśnie, bo teraz jestem na setnym.
Ojej. Dobra, jestem. Cały czas te 180. No ja chcę zobaczyć, ile przejdę w 20 minut. Hop. I... Ajaj. No nie. Hop i hop. Ojej. Jak ją to? A. Co to jest? Dobra. Przeszedłem tutaj. To jest w ogóle możliwe? Dobra, jest to możliwe. Ojeny, to jest ciężkie teraz. Ojeny, dobra widzowie, no zrobiłem 108 z tego co widzę poziom w 20 minut. Jeszcze chwilę sobie tutaj porobię. Kurde. Free skip? A dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Aj, aj, aj. Tutaj, tutaj i tu. To nie jest możliwe w ogóle. No nie mogę. Kurde. No 2 minuty już się prawie z tym męczę. No błagam. O, o, tutaj, dobra. Dobra. Okej. I tu. Jest. Przeszedłem to.
To jest... Co? Dobra, przyszedłem. Ojej, co to są za rzeczy? Oj. Ja nie mogę, no, ja nie wytrzymam. Jeszcze to daje jakiś, nie wiem, pośpiech czy coś, czy samo wywala. Jestem. Dobra, widzowie. Dokończę to obby na 5 lajków i do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.